Dwie Elizabeth w jednym stały domu, chciałoby się powiedzieć. No i chyba tak trochę jest. Mamy tutaj dwie bliźniacze Elizabetki, dwa bliźniacze radia. Mm, obie są hi-fi. Czy są z tego samego czasu mniej więcej, nie wiem jeszcze. To jest do sprawdzenia. No i tak gdybyście mieli oceniać y, tylko na podstawie tego, co widać tak wizualnie, która z nich jest w lepszym stanie, no to biorąc pod uwagę, że ta się świeci i nawet jakieś odgłosy wydaje, objawy życia są, objawy życia na długich, potencjometry trzeszczą, przerywają, przełączniki izostaty też, no ale żyje. No to pewnie e, no trzeba tutaj ją naprawić, przestroić, o tym za chwilę. A ta niestety jest martwa całkowicie. No ale pozory mylą, bo wydaje mi się, że w pierwszej kolejności trzeba będzie zrobić renowację tej, która jest milcząca kompletnie, nie dająca oznak życia. I zaraz powiem dlaczego. Otóż ta milcząca Elizabeth jest w zasadzie kompletna. Mam na myśli tutaj płytę główną. Jeśli spojrzymy na tą część tutaj, to tutaj w tej części płyty znajdują się obwody U K F-u, głowica U K F. No, to jest wzmacniacz korekcyjny do gramofonu. Tutaj mamy końcówkę mocy, w zasadzie dwie. Prawdopodobnie na G M L zero dwadzieścia sześć. Dwie sztuki. Tutaj mamy przedwzmacniacz. To wielkie koło napędza potencjometr, który służy do zmiany napięcia na diodach pojemnościowych, które znajdują się między innymi tutaj, no i jeszcze w dwóch miejscach. I dzięki nim, dzięki zmianie tego napięcia zmienia się pojemność owych diod. No i można w ten sposób uzyskiwać odbiór żądanych stacji na U K F-ie, mówiąc w dużym skrócie. No i tu mamy zasilacz. Zdaje się, przysłowiowy pies pogrzebany jest właśnie tutaj w zasilaczu. Ja już zdążyłem na to rzucić okiem.
I w nim zdaje się była podjęta desperacka próba naprawy. Ja nie wiem, czy to będzie widać, ale, ale opowiem. Tam w środku znajdują się, powinny się znajdować cztery diody prostownicze. Ja widzę dwie. Nie wiem, czy przylutowane, czy przyspawane. Wygląda raczej na to drugie, więc trzeba będzie się nimi zająć. I najprawdopodobniej po prostu w tym radiu zasilacz jest no, pierwszą i podstawową przyczyną braku działania. A co dalej zobaczymy. Pewnie też jakieś inne kwiatki wyjdą, typu właśnie trzeszczące izostaty. Na pewno trzeba będzie przestroić, no bo z tego co widzę to nie jest przestrojone. Ale potencjał po tej, po tym egzemplarzu, potencjał tego egzemplarza jest, tak przynajmniej na pierwszy rzut oka to wygląda, dużo większy, dlatego chyba trzeba będzie zająć się nim. Dość dziwnie wyglądają tutaj te takie czarną farbą czy czymś takim. Nie wiem, czy to farba, czy to jest jakiś, jakaś substancja ropopochodna, pokryte elementy. Czy to jest czyjś wkład twórczy? No bo ja sobie nie przypominam takich rzeczy w oryginalnych odbiornikach typu Elizabeth. Ale poprawcie mnie, może się zetknęliście. E, tak więc wydaje mi się, że w pierwszej kolejności zajmę się tym egzemplarzem, a zaraz powiem dwa słowa o tym drugim. No i to jest nasza Elizabeth, która świeci i się odzywa. Jakieś szumy z niej się wydobywają. I czyli pozornie potencjał po stronie tego radia powinien być większy. Widzimy, że tutaj nie ma żadnych, e, żadnych takich, nie wiem, malowideł wykonanych jakimś dziegciem, smołą czy jakimś innym szuwaksem. Tutaj też nie. Natomiast e, tu niestety zostały dokonane no, takie mało fajne zmiany w obrębie właśnie głowicy U K F. Zdaje się, że była podjęta desperacka próba przestrojenia i ona się musiała zakończyć niepowodzeniem, ponieważ radio jest po prostu zdekompletowane. Brakuje diod pojemnościowych, brakuje, tutaj tranzystor jest, cewki wyglądają na no nieodwinięte, jest tyle zwojów, ile być powinno. Brakuje trymerów. E, Jeszcze zobaczymy, co tam jest od spodu. Od spodu mamy dodatki.
To jest jakiś kondensator. Nie przypominam sobie, żeby taki był w oryginale, że tak powiem. Tutaj mamy jakiś tranzystor przymocowany od strony druku, przylutowany. No i mamy jakieś tutaj kondensatory. One mają wszystkie po dwanaście pikofaradów. Z tych dwóch zrobiono jeden, który ma pojemność sześć pikofaradów, a z tych dwóch zrobiono jeden, który ma pojemność dwadzieścia cztery pikofarady. Nie wnikam po co. Pewnie był w tym jakiś zamysł, na pewno racjonalny, ale po prostu muszę to wszystko sprawdzić. I wydaje mi się, że rozsądnym wyjściem tutaj, w przypadku tego radia, będzie, czy w przypadku tych dwóch odbiorników, będzie następujący scenariusz. Otóż to takie, które jest ślepe i głuche, pewnie uda się uruchomić i przestroić. A to tutaj, takie zdekompletowane, w, w, przynajmniej w obrębie, w obrębie tutaj obwodów U K F, być może da się uzupełnić z tego, ponieważ właściciel dostarczył razem z tym radiem właśnie płytę główną, e, taką wyciętą z innej Elizabetki. No z niej to już niewiele będzie, w sensie byłoby bez sensu trochę zamieniać te płyty miejscami. Lepiej posiłkować się niektórymi elementami. No więc mamy tutaj e, tranzystory w obwodach wejściowych i w obwodach, e, w obwodach mieszacza. Nie wiem, czy tu jest też tranzystor w obwodzie heterodyny. Jest trymer, którego tam nie było, brakuje go. Tutaj są również elementy, których tam brakowało. Cewki wyglądają na nieruszone. W związku z tym pewnie z tych dwóch i pół odbiornika uda się zrobić jeden. No ale ostatecznie będę to wiedział, podłączywszy prąd i uruchamiając poszczególne sekcje odbiorników. To tyle. Na razie. No dobrze, radio Elizabeth uruchomiona. To już jest jakaś podstawa do dalszych działań, a te dalsze działania no to jest kwestia przestrojenia radia na współczesny zakres U K F u, czyli zakres C C I R z zakresu O I R T, który był w tym radiu stosowany wtedy, kiedy ono opuszczało mury fabryki. Zanim jednak przystąpię do przestrojenia, do czynności z tym związanych, no warto w ogóle sprawdzić, czy radio na U K F-ie działa. Ja sobie tu przygotowałem już sygnał z generatora i możecie usłyszeć, że że ten sygnał z generatora jest. No, radio też odbiera jakieś stacje,
Ro. Nowe wyposażenie bez złotych.
no ale odbiera słabo. E, dlaczego tak jest i co z tym sygnałem z generatora? Zacznijmy może od tego drugiego. Sygnał z generatora e, jest podany na wejście antenowe i ustawiłem generator na częstotliwość siedemdziesiąt trzy megaherce. Tymczasem nasze radio odbiera ten sygnał gdzieś w tej okolicy, czyli około sześćdziesięciu siedmiu megaherców według skali odbiornika, co znaczy i potwierdza fakt, że radio było poddane próbie przestrojenia prawdopodobnie. Zresztą widać to po wykręconych rdzeniach cewek. Nie wiem, czy to będzie widać, ale spróbuję pokazać. O tych tutaj. Tu jest jedna, tu jest druga i właśnie w tej jest rdzeń wykręcony. On tak w takiej pozycji fabrycznie nie występował. W związku z tym jest uzasadnione podejrzenie, że jakieś tutaj próby działania były podjęte. No, trzeba będzie sobie z tym poradzić. I to jest jedna rzecz. Druga rzecz to dlaczego tutaj odbiera stację. Niezależnie od tego, że ktoś tu próbował przestrajać radio, to może być taka sytuacja, kiedy odbiornik dostraja się do lustrzanych częstotliwości, które, częstotliwości stacji, które nadają na zupełnie innych częstotliwościach, na innych wartościach, ale w wyniku tych lustrzanych właśnie można dostroić się do stacji, tylko że ten odbiór nigdy nie jest poprawny, to znaczy on nie jest ani dostatecznie silny, często towarzyszą temu zakłócenia, albo nie zaświeca się kontrolka sygnału stereofonicznego i tak dalej i tym podobnie. No generalnie pracujemy gdzieś z boku w stosunku do głównego pasma częstotliwości, no i to jest sytuacja, którą trzeba po prostu zmienić. Tutaj mamy jakby podwójnie, mamy tu kumulację, można powiedzieć, bo z jednej strony była podjęta próba przestrojenia i coś tam się przestroiło, tylko że chyba nie w tą stronę, co trzeba. No i w stronę, zamiast zwiększać częstotliwość, to ona została zmniejszona, czy zakres odbieranych częstotliwości przesunął się w stronę tych niższych zamiast wyższych. No a z drugiej strony właśnie te lustrzane odbicia jakieś harmoniczne, które mogą się pojawiać, no to wszystko powoduje, że no, można być wprowadzonym w błąd po prostu w czasie przestrajania, wtedy kiedy robi się to na słuch. No, mając przyrządy, mając przede wszystkim generator, jakiś analizator widma, wobuloskop, no to wtedy widać to jak na dłoni, no i nie ma możliwości, nie ma takiej opcji, żeby się pomylić i dostroić do, do jakiegoś in-, źle po prostu przestroić odbiornik, krótko mówiąc. W związku z tym, <clears throat> co ja muszę zrobić teraz, no muszę przede wszystkim Wyjąć kilka kondensatorów, dwa lub trzy. Muszę zastąpić jeden z rezystorów inną wartością. Muszę dostosować zakres napięć przestrajania do obecnego pasma. Muszę skrócić cewki w obwodach wejściowych, w obwodach mieszacza i w obwodach heterodyny. Następnie wszystko zestroić i sprawdzić, jak działa. Kolejny krok wykonany. Elizabeth, właściwie zrobił to już ktoś przede mną, ktoś wcześniej wymienił, właściwie wylutował kondensatory, które trzeba wylutować dla uzyskania nowego pasma. Co zrobił jeszcze? To chyba wszystko, co zrobił. A, zmienił jeden rezystor, który też tu jest wymagany do wymiany na mniejszą wartość, to zostało też zrobione. Natomiast no, to przestrajanie zatrzymało się gdzieś tam w pół kroku, bo konieczne jest także zmodyfikowanie liczby zwojów na cewkach obwodów wejściowych heterodyny i mieszacza. Trzeba je odwinąć po prostu. No i zmiana napięcia varicapowego. No to już ja zrobiłem. No i zobaczcie, jaki jest od razu efekt. Otóż tu w tej chwili mamy radio ze, ze zdjętą płytą czołową, dlatego że konieczne to jest do regulacji właśnie tego napięcia varicapowego. Przy okazji wymieniłem żarówki, zabezpieczyłem je lakierem, dodam, że różowym. No i co? No takie drobiazgi typu, nie wiem, wkręty, które tu były w tych miejscach. To są wkręty mocujące taką obudowę z podświetleniem skali. One no, były takie brzydkie, jakieś skorodowane. Wymieniłem je na takie, które są z epoki i wyglądają dużo ładniej, bo są mosiężne, a przynajmniej tak wyglądają. No właśnie, wracając do, do tego, gdzie jesteśmy. To na razie bez żadnych, <coughs> przepraszam, dodatkowych ruchów. Podłączyłem generator, żeby sprawdzić, jaka jest odbierana często, jakie są odbierane częstotliwości, jaki jest zakres. Tu go trochę słychać, ale... A no właśnie, zaraz zmienię zakres pracy generatora na inny. Dobra, mamy teraz osiemdziesiąt osiem megaherców. Sprawdźmy, czy się gdzieś odezwie. Tak, no tu coś jest, ale on jest tu. Co widać też po wskaźniku wysterowania. Czyli jesteśmy blisko. osiemdziesiąt osiem, powiedzmy, że skala powinna być, wskazówka skali powinna być w tym miejscu, żeby się to tak, że tak powiem, w pełni zgadzało. No i ciekawe, gdzie jesteśmy, jeśli chodzi o górny zakres. Zmienię na sto osiem megaherców. Jest sto osiem megaherców.
Wygląda na to, że tutaj. No tak. To, co zrobię teraz, to uruchomię inny przyrząd, taki analizator widma, można powiedzieć, i zobaczę, gdzie, w jakim zakresie, na jakich częstotliwościach pracuje oscylator w tym radio. No i to będzie taki kolejny krok. Oczywiście trzeba będzie zestroić obwody głowicy U K F, no i też obwody pośredniej częstotliwości, skoro już mamy, że tak powiem, na widelcu ten odbiornik. No to do dzieła. Dobrze, w kolejnym kroku mm, przestrajania radia ustawiłem generator na y, górną częstotliwość graniczną pasma, czyli na sto osiem megaherców. E, wskazówka naszego radia jest ustawiona na, przepraszam za drobne zakłócenie, też tutaj na częstotliwość skrajną, wysoką. E, no i muszę poszukać częstotliwości heterodyny, która w takim ustawieniu powinna wynosić sto osiemnaście i siedem megaherca, dlatego że do tych granicznych wartości sto osiem megaherców to jest częstotliwość graniczna pasma. Dodałem dziesięć i siedem megaherca, czyli częstotliwość pośrednią radia. Taką właśnie częstotliwość musi wytworzyć generator lokalny, czyli heterodyna w odbiorniku, w tym wypadku Elizabeth. Aby to skontrolować, posłużyłem się tym, co było widać już tutaj na ekranie. Zaraz pokażę to w zbliżeniu. Tu mamy zbliżenie na ekran laptopa, na którym to ekranie, teraz, może teraz będzie trochę lepiej. Tak, na tym ekranie e, widać, o, tu w tym miejscu pokazuję to strzałką, pokażę może po prostu ręką. Tutaj w tym miejscu widać taki pik i to jest y, nasza heterodyna, na który, częstotliwość heterodyny. Mogę to sprawdzić, kręcąc po prostu gałką odbiornika. Jak widzicie, ten pik się nam przesuwa. To znaczy, że to jest właśnie to.
I co to oznacza? Otóż oznacza to, że nasza heterodyna w tej chwili jest na, często-, na częstotliwości sto szesnaście i sto, sto szesnaście i jeden megaherca. A więc muszę zmienić jej częstotliwość pracy o ponad dwa megaherce na sto osiemnaście i siedem. Zrobię to przy pomocy, przy pomocy trymera heterodyny. Zobaczmy, co się wydarzy. Nie przesunęła się. O, teraz wyraźnie tutaj się zmieniło. I poszło dalej. Zobaczmy, gdzie ona jest teraz. Mówię ona, mam na myśli heterodynę oczywiście. Jest tutaj. Czyli mamy ją na częstotliwości sto szesnaście dziewięć. A więc jeszcze trochę. Zobaczmy dalej. Tak, teraz jest tutaj. I to jest częstotliwość sto osiemnaście i trzy. A więc musimy jeszcze odrobinę, muszę jeszcze odrobinę przestawić położenie trymera. sto osiemnaście cztery teraz. A więc jeszcze trochę. sto osiemnaście sześć.
No, sto osiemnaście siedem prawie by było. No, to już sobie tutaj ustawię dokładnie. A więc to oczywiście jest żmudny proces, to trzeba za chwilkę wrócić do, do początku skali, że tak powiem, do osiemdziesięciu ośmiu megaherców, sprawdzić, jak się zachowuje heterodyna dla tej częstotliwości i tak po kolei, aż znajdziemy, znajdę optymalne ustawienie dla radia. Ale tą metodą właśnie posługując się można relatywnie szybko i sprawnie, a co najważniejsze dokładnie ustawić parametry odbioru U K F-u w nowym paśmie dla Elizabeth. Elizabetka dobija do brzegu, jest przestrojona i naprawiona przede wszystkim. Okazało się, że było tutaj sporo usterek. Niektóre wynikały z takiego jakiegoś, przyznam szczerze, dziwnego, trochę niedbałego montażu. Pokazywałem Wam na poszczególne, na tych poprzednich ujęciach takie e, zamalowane czarną jakąś substancją, to nie jest farba chyba, jakaś taka zbrylona, strasznie twarda e, substancja, która miała chyba zabezpieczać niektóre elementy radia przed odkręcaniem. Generalnie w Elizabeth tego typu rzeczy się nie spotyka. Jak są zabezpieczone, to farbą w innym kolorze i to są niewielkie, tylko takie punktowo wprowadzone elementy właśnie z farby. Natomiast w tym wypadku ktoś poszedł po całości, no i nabrał od serca tego czarnego szuwaksu i pozabezpieczał tym, no w cudzysłowie pozabezpieczał dużo rzeczy. Pojawiły się często też drobiazgi typu uszkodzone gniazdo od wskaźnika wysterowania, inne tego typu rzeczy. No to są niby drobiazgi, ale one zajmują dużo czasu w procesie naprawy. Najważniejsza rzecz, która tutaj była i została, i została zrobiona, to przestrojenie radia. Ktoś zaczął ją, ktoś zaczął przestrajać tę Elizabeth, ale nie dokończył dzieła. Ja to dokończyłem. Przy okazji okazało się, że radio było totalnie rozstrojone, więc kolejne godziny, nie ma co ukrywać, godziny spędzone przy przyrządach po to, żeby zestroić porządnie odbiornik. No i to w tej chwili dało efekty w postaci poprawnie działającego radia.
Kto te prawa wytwarza?
<clears throat> Mamy,
Kto je wydaje?
mamy U K F zaprogramowany.
Nadziei moc na szczęśliwy.
Przestraja płynnie, wskaźnik się wychyla. Początkowo po przestrojeniu wskaźnik niemalże ani drgnął. Mało tego, nie zapalała się kontrolka stereo. W tej chwili zapala się, gaśnie. Układ A R C też działa poprawnie.
Oczywiście do ciebie leci, będziesz tam mogła sobie tylko...
Spróbuję to, jak widzicie, po wciśnięciu A R C radio dostraja. Możecie czasami spotkać po przestrojeniu albo przy no, wadliwie działającym radiu takiego, to możecie spotkać taką, taki objaw, powiedzmy, uszkodzenia czy niedokładności pewnej w działaniu radia, polegający na tym, że po wciśnięciu A R C radio się wręcz odstraja. No to, to nie jest pozytywny objaw. Dobrze byłoby właśnie doprowadzić do sytuacji takiej, kiedy jeżeli jest dobrze dostrojone radio do stacji, no to A R C nie pomaga i nie przeszkadza. Natomiast jeśli jest odstrojone, no to poziom sygnału pokazywany przez wskaźnik rośnie, no i, no i też słychać wyraźnie różnicę w działaniu radia. Sorry.
Do Warty. I przepraszam za tego suchara, ale wydaje mi się, że w tym programie
Tak jak tutaj. Ale jeśli dostroję dokładnie do stacji,
takich węcwałów nie warto.
to wciśnięcie A R C oczywiście już nic tutaj nie, nie daje, nie ma większego wpływu. No i tak to działa. A M oczywiście działa tak, że w tej chwili jest bez anteny, na długich, średnich sobie nie posłuchamy, nie w tym miejscu, nie mam tutaj anteny zewnętrznej, a tu, gdzie w tej chwili radio jest zainstalowane, no to możemy sobie posłuchać zakłóceń po prostu. Natomiast na krótkich no też działa, to też wymaga po prostu anteny zewnętrznej dołączonej do odbiornika. No co jest ważne, to jest pełne pokrycie pasma. Tutaj jest chyba taki skrajne położenie. To jest radio chyba Z, sto siedem i pół. Natomiast w, w położeniu tym, tym skrajnym, czyli w, dla niskich częstotliwości, to powinno być chyba radio wnet. No i tak też jest. Tak więc e, e, radio działa. Elizabeth może wracać na półkę e, czy na komodę gdzieś tam w miejscu dla niej przeznaczonym, może w salonie, może gdzie indziej. W każdym razie e, pięćdziesięcio prawie letnie radio nadal gra i nie ląduje na e, wysypisku elektrośmieci. Bardzo mnie to cieszy.